Szare chmury snują się jak moja myśl. W głębi duszy gdzieś pulsują słowa twe. Ciągle wierzę, choć nadziei iskry brak, że powrócisz i zakręcisz jeszcze raz. Twoje ciało rozpalone w słońcu tak, twoje włosy, które ciągle czesał wiatr. Już nie mogę tylko w samotności żyć. Moje serce chce dla ciebie mocno bić, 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 bić. U mnie ty, u ciebie jestem ja. I czasami my o sobie też przypominamy. U mnie ty, u ciebie jestem ja. W myślach moich twoje myśli, dobrze siebie znamy. U mnie ty, u ciebie jestem ja. Teraz wiem już, co zamierzasz, to co chcę dostanę. U mnie ty, u ciebie jestem ja. Czekasz na mnie rozpalona, czuję zmianę.
Obrotów, patrzę w lewe lusterko. Jeżeli ktoś będzie chciał podjechać, wyprzedzić mnie, diametralnie wciskam gaz i dzieje się coś takiego. Teraz jak się zmienia biegi w samochodzie? Nie tak, tylko tak. A tutaj nóżki tak chodzą. Piąteczka mu. Witam pany i panewy. <laughs> Zauważyłem, że japońskie auta to są auta tak naprawdę do wszystkiego.
Właśnie mam darmowy pomysł na
One tak się łatwo
małą kampanię reklamową.
tak je wyważyć fajnie można w zakręcie.
Zwolnij.
To naprawdę to jest bezproblemowy samochód tak naprawdę. Jak ktoś mówił, że diesel na przykład jest, no nie wiem, że słaby, że zaraz się rozwali i tak dalej, to wyobraźcie sobie, że
Zwolnij! Zwolnij! Gdzie się spieszysz?
lepsze przepływy, większa ekologia.
I truja jej! Bo kto by słuchał tego pierdzielenia świętych krów, nie jeździ szybko, a później sami mandaty dostają, jeżdżą.
Mniejsze spalanie.
A co oni pierdzielą w tej telewizji? I wszędzie. Jeszcze jakieś debaty. Ktoś by powiedział, że jakieś cholesterole. Ja pierdzielę. Trafiłem do japy. Więc zrobimy coś przyjemnego z pożytecznym. Może statystycznie przyczynię się do tego, że komuś pomogę. Właśnie przyjechałem po odbiór. Ekologiczny katalizator. Czy dodzwoniłem się do producenta katalizatorów?
Nie, to dom pogrzebowy, Bóg tak chciał. Co pan potrzebuje?
To jest to.
Niewiele. Ale dla silnika lepiej, tak?
Okej.
Nie męczy się, nie?
No otóż i się nie rozwali, nie trzeba robić nowych. Tak jak to. Jeździ i jeździ. Będziemy nagrywać rolkę, ekologiczną rolkę, jak zbieramy grzyby. I znajdujemy takie piękne downpipe. Taka realistyczna scena, że wchodzę do samochodu dopiero co. Ujęcia rodem z Bollywoodu. Wrzucimy na social media coś takiego, żeby poruszyło troszeczkę temat ekologii. Dobra, idziemy do lasu. Żebym ja to później znalazł. Drugi niech będzie tu. Jestem na grzybach. Kompromitacja na stałe. Pierdolę gorzkie żale. No cześć. Przyjechałem dzisiaj na grzyby, więc zapraszam. Dobra, można stąd lecieć. Cóż za przeciążenia. Z wypchnięciem barków.
Tu powstaje miejsce. TTE Performance i taki mój wymysł Cyberdrive. Pinky jest mózg, to Pinky jest Pinky. Który, jak to było? Pinky to...
Niski to geniusz, wysoki, no cóż.
A drugi, no cóż. Ale... Będę tutaj bardzo dużo przebywał. I tu wjeżdża... Bieda piszczy. No co, ja tutaj będę tworzył sobie Cyberdrive. Co z tego wyjdzie? Zobaczycie sami. Jak ja to wszystko poskładam, dlatego nie mówię, bo może życia mi nie starczyć. Ile ja miałem rzeczy zrobić. To, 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 to. To nie był Five Minutes. Chciałem, żeby było to krótko. Naprawdę patrzę, co się dzieje i nie powinno mnie to dotyczyć, ale dosięgła mnie dorosłość życia. I patrząc na to, gdzie są wszyscy tacy normalni, to dochodzę do wniosku, że moje pojebstwo jest kurwa moim pojebstwem, jest ciekawszym pojebstwem i indywidualnym i innym niż statystyczne kurwa życie, jak każdy by w większości chciał prowadzić. Zarobić w kurwę siana. Zostałem złomiarzem. Audi też? Co? Audi też tam zostaje? I myślę, że się spełnisz, a to chuj z tego, mój kolego. Tylko trzeba się cieszyć z małych rzeczy i zaczynać od małych rzeczy. Nawet niby życie to jest linia ciągła, A, B, chuja prawda. To jest na przykład może być kwadrat. I później jak rysujesz kwadrat, to z kwadratu wychodzi następny kwadrat, z kwadratów jeszcze kwadraty i tak, i to zapętla się. Tak zwany fraktal. Dobra, trzeba malować. Koniec tego pierdolenia. No nie dam rady wszystkiego teraz skończyć.
Wanna na warsztacie nawet będzie. Nie, jaki warsztat? To nie warsztat.
Nie, to na razie garażyk.
Garażyk. No. Nie no, gdzie? Znaczek trochę ucina, trzeba... O, coś takiego. Zobaczmy, co tutaj AUTOFIXER przysłał. Ogólnie współpracują z youtuberami. U mnie współpraca będzie polegała na tym, że przeżyła swoje, zapyziała, Krzysztof nie dbał o nic, wywalone we wszystko. A teraz, żeby jak najmniejszym kosztem jeździć, no to oczywiście spryskiwacze na koła i będzie jazda. O! Jedziemy na plac. Michałku, stary skurczybyku. Dziękuję bardzo i wszystkim wam bardzo dziękuję. Po prostu za to, że mogłem spotkać na swojej drodze takich ludzi, którzy naprawdę dużo, dużo wnieśli swoimi słowami, czynami w moje życie. Nie dostrzegałem tego, że naprawdę dla niektórych osób dużo, ależ, ależ ładna. Jejku, a skąd ty się wzięłaś tu samolocie? Niesamowite stworzenie, co to jest? To jest ćma? Również pomogłem przez to, że nauczyłem ich między innymi kontry.
Ależ piękna.
Więc dlaczego dalej nie uczyć i dawać właśnie z siebie ile można?
Panie pajączku. Spierniczę.
To tutaj. 24 metry na 45 metrów. To jest równa płyta. Tak równa, że można na tym gwincie jeździć, ale żeby koszta spadały i żebyście nie siedzieli w domu, I nie grali tylko na symulatorach, choć i tak uważam, że za mało osób gra na symulatorach i za mało je docenia, jak Richard Burns Rally, iRacing, kierownica minimum Logitech, ewentualnie Thrustmaster. I macie tak naprawdę, wchodzicie na 80 Hz, gdzie skupienie pozwala na podwyższenie właśnie częstotliwości pracy mózgu. Ale kiedy jeździcie już w rzeczywistości, a dochodzi jeszcze zagrożenie, że możecie zrobić sobie krzywdę, to wiadomo, że to podwyższa, ale to kierowcy Formuły 1 i F16 mają coś takiego. Kierowcy rajdowi również, jeżeli jeżdżą jak w transie. Zresztą daleko nie trzeba szukać, słynny Senna, tak jak opowiadał o wyścigu kwalifikacje chyba Monaco, gdzie jechał jak w transie. Jeżeli nudzi was medytacja, żeby dojść do tego stanu, gdzie podwyższycie fale mózgowe, serio, poczytajcie sobie, to wystarczy wsiąść w samochód i jeździć. Jeżeli będziecie łączyć symulator razem z rzeczywistością, nie wróżę wam, że będziecie super kierowcami i będziecie mieli sponsorów i będziecie gwiazdami i tak dalej, bo to nie jest takie hop siup. Trzeba mieć dużo szczęścia, bo dużo kierowców, których poznałem, naprawdę zasługuje na to, żeby jeździć nawet w mistrzostwach świata. Ale będzie wystarczająco, jeżeli będziecie wiedzieli, co zrobić, jeżeli zarzuci wam pojazd, a wy odruchowo zrobicie tak, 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 poszedł dalej, kita. Nawet nogi z gazu nie zdjął. I to będzie zarąbiste. Więc przyjeżdżajcie od poniedziałku do niedzieli. Wyznaczony termin na Facebooku, Instagramie będziecie mieli info, o której godzinie ja przyjeżdżam tu ćwiczyć, bo ja zaczynam oczywiście trening swój, właśnie połączony z symulacją, którą będę chciał rozbudować z pomocą waszą. Wjazd jest darmowy, trening jest darmowy. Miło będzie, jak będziemy się widzieć. To są początki czegoś wielkiego, mam nadzieję. Albo koniec. Oby nie. Dobra, dobra. No hit. No hit. Ja mam szczęście. Mam szczęście. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Tak miało być. Bezpieczniki popaliło czy co? Na gazie chodzi. Ja pierdzielę.